Tutaj kapitan K osiemnaście Z L sześćdziesiąt Delta razem z wiadomością wysyłamy współrzędne. Zostaliśmy zaatakowani podczas przelotu przez osnowę. Powtarzam, zostaliśmy zaatakowani podczas przelotu przez osnowę. Nie wiem, jak udało im się przedostać na statek. Zaraz zdobędą mostek, nie zdołamy się obronić. Na pokładzie znajdują się demony chaosu. Musicie wysłać siły, żeby odzyskać technologię. Na Imperatora już tu są. Wysyłaj to! Wysyłaj do wszystkich inkwizytorów! Wysyłaj żołnierzu!
Krew dla Boga krwi! Wyrżnąć wszystkich!
Dawaj, kurwa, wysyłaj mi to, wysyłaj!